Witam Państwa. Nasz dzisiejszy odcinek serii VAT Zaawansowanych dotyczy zmian. Mają one wejść w życie 1 kwietnia 2023 i dotyczą kursów walutowych. Ma pojawić się artykuł 31a ustawy o podatku od towarów i usług, który wprowadza chyba jedno z najbardziej dziwnych rozwiązań, które zaskakują podatników, a przede wszystkim niezmiernie komplikują rozliczenia, zbędnie komplikują. Problem kursów walutowych był już przedmiotem naszych spotkań. Natomiast ta nowelizacja wprowadza nowe nakazy, niepotrzebnie zresztą wprowadza te nowe nakazy, kierując się błędną, z istoty błędną wykładnią przepisów prawa podatkowego, w zasadzie nie wykładnią, bo to za dużo powiedziane, wręcz taką nadużyciem interpretacyjnym. Artykuł 31a określa, ma określać zasady kursowe obowiązujące w przypadku zmiany podstawy opodatkowania, które to zmiany są wyrażone w walucie obcej. Ten problem nie jest współcześnie regulowany, bo przepis reguluje wyłącznie zasady kursowe obowiązujące na dzień powstania obowiązku podatkowego lub wystawienia faktury. Artykuł 31 obecnie obowiązujący, tam wprowadza, już mówiliśmy o nim, więc nie będę go powtarzać, wprowadza tą regułę kursu wigilijnego, ale to są reguły obowiązujące wyłącznie w przypadku powstania obowiązku podatkowego, to jest ustęp 1, lub w przypadku wystawienia faktury przez podatnika, jeżeli faktura ta poprzedza powstanie obowiązku podatkowego, i odrębnie wprowadza możliwość określania, stosowania kursów obowiązujących dla przychodów w podatkach dochodowych wtedy, kiedy podatnik tak będzie chciał. I w tym pierwszych dwóch przypadkach obowiązuje nakaz zastosowania kursu wigilijnego czy EBC-u, czy NBP tylko w momencie, gdy określamy podstawę opodatkowania na moment powstania obowiązku podatkowego. Natomiast żaden przepis nie reguluje zasad, a wszelkiego rodzaju wykładnie w tym przypadku są nie tyle błędne, są po prostu niezgodne z prawem. Nie reguluje zasad kursowych obowiązujących na moment zmiany podstawy opodatkowania. Ja przypomnę, że zmiana z podstawy opodatkowania to jest elementarz wiedzy. Zasady nie są związane z powstaniem obowiązku podatkowego. I skoro przepis mówi, jaki kurs należy stosować na moment powstania obowiązku podatkowego, czyli w podstawie opodatkowania, którą wtedy się określa, to ten przepis nie ma zastosowania w przypadku zupełnie innych zdarzeń, jakim jest zmiana podstawy opodatkowania ex post, czyli ona już powstała, tylko ulega ex post obniżeniu i to w innych okresach rozliczeniowych. Zmiana podstawy opodatkowania jest dokonywana w ten sposób, że zachodzą zdarzenia nierodzące obowiązku podatkowego, takie jak udzielenie rabatu, obniżka ceny, zwrot towaru, zwrot zaliczki, mój Boże, reklamacja, czyli reklamacja wykonania usługi powodująca obniżenie wynagrodzenia, pomyłki, które są, to bardzo ważne, że te pomyłki mogą mieć wpływ na wysokość podstawy opodatkowania, natomiast pomyłki faktograficzne, które mogą mieć wpływ na wysokość powstania, podstawy opodatkowania na moment powstania, ale mogą mieć także wpływ na wysokość korekty podstawy opodatkowania. Inaczej mówiąc, zdarzenia powodujące korektę podstawy opodatkowania nie są co do zasady związane z powstaniem obowiązku podatkowego i to jest po prostu elementarna wiedza na temat podatku. Więc skoro przepis nie reguluje zasad kursowych obowiązujących w momencie korekty podstawy opodatkowania, korekty na bieżącej deklaracji, to przepis tego po prostu nie reguluje i żadna wykładnia rozszerzająca nie może mieć tu zastosowania. Wiem, że niestety podatek jest trudną wiedzą i debiuty są też trudne, ale gorzej, że te debiuty trwają zbyt długo. I teraz zamiast się odciąć od tego absurdalnego, błędnego kierunku, który tworzy nieistniejące prawo. Nie można wywieść normy prawnej, nie ma normy prawnej, która jest wywodzona z przepisu, który nie reguluje bezspornie danego problemu.
W związku z tym wprowadzenie 31a, zresztą pod sztandarem uściślania czegoś, co jest uregulowane, jest po prostu nieprawdą. To nie jest uściślanie czegoś, co obowiązuje, tylko wprowadzenie nowych nakazów. Przy czym te nakazy, które się wprowadza, są oględnie mówiąc bezsensowne. Bo jako zasadę wprowadza się kurs niebieżący, no bo oczywiście, że kurs bieżący jest najbardziej, jest oczywistą, wynikającą z wiedzy zasadą, która tu, jeśli miała być wprowadzona, to powinna być wprowadzona. Tu się wprowadza kurs historyczny, czyli czwarty rabat po 4 latach udzielony z tytułu danej sprzedaży będzie wyceniany kursem sprzed 4 lat. Przecież to jest absurd. Trzeba będzie przechowywać te wszystkie kursy historyczne i potem je stosować. Kursy, które nie mają żadnej treści ekonomicznej, są wręcz dokładnie są absurdem ekonomicznym. Ktoś zwraca 1000 euro otrzymanej zaliczki i stosuje kurs sprzed 3 lat. No przecież to jest bzdura. I ten zasada kursu historycznego staje się nakazem. Ona nie jest nakazem, bo dzisiaj takiego przepisu nie ma. Skoro nie przepisu takiego nie ma, to wszelkie poglądy prawne na ten temat, nawet jak są obowiązujące, są po prostu bezprawne. Natomiast wprowadzę jeszcze od tego dwa wyjątki. Dwa wyjątki dla kursu bieżącego związane ze zbiorczymi fakturami korygującymi, ale tylko ze zbiorczymi fakturami korygującymi, bo już faktura niezbiorcza korygująca z tytułu obniżek ceny, bo nawet nie ze wszystkimi fakturami korygującymi, tylko z fakturami z tytułu obniżek ceny. I ta zbiorcza faktura będzie stosowana, będzie mogła być wyceniana kursem bieżącym dnia skorygowania, wystawienia tej faktury. I tak samo zbiorcza korekta in minus z tytułu obniżenia ceny nabycia wewnątrzwspólnotowego importu usług oraz nabycia transgranicznego odwrotnego obciążenia będzie można też mogła być wyceniana kursem bieżącym, jeżeli dostawca lub usługodawca zewnętrzny wystawi zbiorczą fakturę. A jak nie wystawi zbiorczej faktury albo w ogóle żadnej faktury korygującej nie wystawi, to trzeba będzie stosować kursy historyczne. No, zgódźmy się, to jakiś, no, to nawet jest Jeszcze podobnie absurdalne jak cała koncepcja faktur ustrukturyzowanych, bo na razie się sprawdzają wszystkie nasze prognozy, no i zapowiedzi, że ten absurd, który chce się nam na siłę zaaplikować, udaje się oddalić w czasie, bo jest po prostu nie do zastosowania. To niestety ma obowiązywać od 1 kwietnia 2024. No i podatnicy mówią jednoznacznie, to się nie da zastosować, będziemy to ignorować, będziemy tak jak dotychczas stosować kursy tak, jakie będziemy chcieli. Jeżeli ktoś umie, bo ma nieliczne, niewiele korekt podstawy opodatkowania na bieżącej deklaracji, albo po prostu niewiele tego rodzaju przypadków, albo to będzie stosował zasadę kursu historycznego, bo będzie chciał, a jeżeli będzie chciał, to będzie stosował kurs bieżący, zwłaszcza że między tymi kursami szczęśliwie w krótkim okresie nie ma zbyt dużo, wielu różnic, czyli nie będziemy bezsensownie zwiększać pracochłonności obsługi tego podatku tylko dlatego, że ktoś nie rozumie, na czym polega rola przepisu prawa, bo trzeba odróżniać przepis prawa, z którego wywodzi się normę prawną i nie może być normą prawną reguła, która jest wywodzona, której nie można wywieść ani bezpośrednio, ani nawet pośrednio z treści przepisu prawa. Tu jest zasada określoności. Obowiązki, które nakłada się na obywatela, muszą być określone. Jeżeli nie są określone, nie zostały nałożone i w ten sposób należy... No, do tego ten podatek jest, znaczy nie tylko ten, ale ten podatek jest po prostu dość trudny, co jest jego wadą, swoistą wadą, jest to, że on już obowiązuje w różnych wariantach od prawie 30 lat. W związku z tym udało się, a początkowe okresy jego obowiązywania, zwłaszcza w praktyce interpretacyjnej, były nieco lepsze. Dopiero później zaczęło to się wszystko psuć i niestety bardzo złą rolę odegrała tutaj ta uzurpacja interpretacyjna, poprawianie ustawodawstwa przy pomocy równie niedoczytanych wyroków Trybunału Sprawiedliwości. To jest, no to spustoszenie do dzisiaj jest obecne, nie da się jego usunąć. Jedynym sposobem rozwiązania tego problemu było po prostu uchylenie tej ustawy i napisanie jej od nowa. Kiedyś niedawno usiłowano to zrobić, oczywiście przez cały ten klan żyjących z patologii tego podatku interesariuszy zablokował tę ustawę. No i teraz ma wpływ na kształt przepisów, a jaki ten wpływ jest, no to wszyscy widzimy. Dziękuję bardzo, pozdrawiam najserdeczniej, do widzenia.